Dzień dobry serdecznie. Wczoraj odbył, odbył się bardzo piękny wieczór y, z udziałem naszego królewskiego Realu Madryt, ponieważ udało się spełnić trzy bardzo ważne cele w tym meczu, czyli zwycięstwo nad Realem Valladolid, y, zdobycie trzech punktów i utrzymanie y, tabeli pozycji lidera La Liga. I jeszcze był taki piękny, historyczny wieczór, co powoduje uśmiech na naszych twarzach. Historyczny moment, moment ponieważ pewien, pewien Francuzik dokonał rzeczy niesamowitej, bo zdobył swojego pierwszego hat-tricka w naszych barwach, ale o tym w dzisiejszym odcinku także nie przedłużając, zapraszam na dzisiejszy odcinek i pamiętajcie o hat-tricku kanału sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod filmem i także pamiętajcie o obserwowaniu mojego TikToka, bo tam też są bardzo ciekawe informacje na temat Realu Madryt. A więc nie przedłużając, zaczynamy odcinek. Jedziemy! A więc Carlo Ancelotti wystawił wczoraj taki skład na ten mecz. W bramce Courtois, w obronie Asensio, Tchouaméni, Rudiger, Garcia, w pomocy Valverde, Ceballos, przed nimi Brahim, Bellingham i Rodrigo, a przed nimi jedyny napastnik Kylian Mbappé. Z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Alaba, Modric, Güler, Lorenzo i Endrick. A teraz przejdźmy do opinii mojej po tym meczu z Realem Valladolid. A więc to spotkanie zaczęło się no nie fajnie patrząc na nas, no bo znowu po raz kolejny Real Madryt bardzo źle wszedł to spotkanie, ponieważ gospodarze stworzyli pierwszą groźną sytuację w drugiej minucie, kiedy dostali rzut rożny, poszło dośrodkowanie w pole karne i zawodnik gospodarzy uderzył głową na bramkę Realu Madryt, ale na całe szczęście czujny był Thibaut Courtois, który musiał się wykazać dobrą interwencją. I od tego momentu widać było, że Real Madryt, Madryt na razie nie wchodzi dobrze mecz, że gra wolno, że nie ma y, pomysłu na to spotkanie, ale to też wynikało z tego, że jak głęboko y, bronił się Real Valladolid. To też trzeba na to patrzeć pod uwagę tą, y, tą sytuację, ale długo, długo nie graliśmy nic. Tam jasne, były tam jakieś sytuacje, które mieliśmy, czy to strzały Tchouaméniego, Mbappé i Rudigera, które kończyły się strzałami niecelnymi i te strzały są po prostu do zapomnienia, ale przyszła ta magiczna trzydziesta minuta, ponieważ piękna akcja królewskich, Valverde podał piłkę do Mbappé, który zgrał z pierwszej piłki do Jude'a Bellinghama. Jude Bellingham jeszcze spokojnie zdołał tą piłkę przyjąć i podać na wolne pole. I jasne, tam piłka dotknęła rywala yy, po nogach, ale na całe szczęście do, pił- do piłki dopadł Kylian Mbappé i pięknym technicznym strzałem, bardzo mocnym pokonał bramkarza gospodarzy i było jeden do zera gra dla królewskich i do przerwy ten wynik się nie zmienił. Po pierwszej połowie Real Madryt prowadził zero jeden z Realem Valladolid. Druga połowa tego meczu również zaczęła się niefajnie, ponieważ znowu po raz kolejny Real Madryt bardzo źle wszedł drugą połowę, gdzie znowu gospodarze stworzyli groźną sytuację i na całe szczęście po raz kolejny w tym meczu świetnie bronił ten strzał Thibaut Courtois. I ten mecz też był ostry, ponieważ na początku tego spotkania Ceballos i Mbappé otrzymali po żółtej kartce na, na, na bardzo ostre faule, ale co później się wydarzyło? Piękna, kolejna pięćdziesiąta siódma minuta. Dlaczego piękna? Bo Real Madryt stworzył znakomitą kontrę, znakomitą akcję, po której Rodrigo zaliczył świetną asystę, a bramkę na dwa zero i dublet w tym meczu zdobył Kylian Mbappé. No i później już była kontrola nad spotkaniem, już było widać, że w tym meczu raczej nic nam złego nie może nam się stać. No i w końcówce tego spotkania, yy, yy, właściwie to już był czas doliczony. Jude Bellingham został sfaulowany w polu karnym przez przeciwnika, sfaulowany przez Mario Martina, który wcześniej otrzymał żółtą kartkę i, i zanim ta decyzja została podjęta, bo jeszcze sędzia główny podszedł do, do monitora i była decyzja V A R-u i po konsultacji z V A R-em sędzia główny pokazał Mario Martinowi drugą żółtą kartkę, i czego konsekwencja była czerwona. I wychowanek Realu Madryt musiał opuścić murawę schodząc z tą, z tą czerwoną kartką, a Real Valladolid kończył ten mecz w osłabieniu, ale dostaliśmy rzut karny i do piłki podeszedł Kylian Mbappé i Mbappé jest po prostu niesamowity, doczekał się tego pięknego wieczoru, zdobył trzecią bramkę, strzelił historycznego pierwszego hat-tricka w barwach Realu Madryt.
Co więcej, yy, zbliżył się do Roberta Lewandowskiego, jeżeli chodzi o, o tabelę strzelców La Liga. Kylian ma już na koncie czternaście bramek, ale o Francuzie jeszcze powiemy w późniejszym etapie odcinka, ale to co najważniejsze, wygrywamy to spotkanie pewnie. Yy, udało się wygrać yy, ten mecz z ostatnią drużyną tabeli. Udało się, udało się, to też, co też tutaj jest bardzo istotne i ważne, nie stracić gola w tym meczu. No i przede wszystkim udało się umocnić się w tabeli La Liga na pozycji lidera. I co tutaj też jest ważne na końcu, że udało się zdobyć te trzy punkty. Statystyki z tego meczu pokazują jasno, to tutaj był lepszym zespołem od drugiego. Wiadomo, mieliśmy lepsze posiadanie piłki, czyli to osiem procent posiadania piłki, lepsze X G. Bardzo dużo strzałów w tym meczu myśmy oddali, bo, bo aż dwadzieścia, ale patrząc głównie na przebieg tego meczu i na te statystyki, jak wyglądają, to nie ma większych wątpliwości, że Królewscy zasłużenie to spotkanie wygrali. Także można tylko się cieszyć, że z meczu na mecz ta gra Realu wygląda coraz, coraz lepiej i już powoli widać, że wchodzimy w etap dobrej formy królewskich i oby to szło dalej. A jeśli ktoś jest zainteresowany, jak te liczby, jak te statystyki wyglądały, to możecie spokojnie ten moment filmu, odcinka spauzować. No i czas na piękną tabelę La Liga. Tak to wygląda po dwudziestu jeden kolejkach ligowych. Niesamowite. Real Madryt na pierwszym miejscu z, z, z trzydziestoma dziewięcioma punktami. Przewaga nad Atletico Madryt wynosi aż cztery punkty, ponieważ Atletico po raz kolejny się sfrajerzyło, bo zremisowało u siebie z Villarrealem. Co ciekawe, Barcelona traci już do nas, uwaga, dziesięć punktów. I tak wiem, oni dzisiaj wieczorem grają mecz z Walencją u siebie, ale to nic nie zmieni, bo nawet jak Barca wygra, to i tak będzie miała tą stratę bardzo dużą do nas, ale co mnie tutaj mnie bardzo mnie cieszy, że jesteśmy liderem La Liga, że jesteśmy przed Atletico i Barceloną i cieszy mnie to, że w końcu jest ta duża przewaga nad Barceloną, bo yy, to jest piękna przewaga, plus dziesięć punktów. Za tymi trzema zespołami Athletic Club, Villarreal i Mallorca, ale to, co jest najważniejsze, to co, To, co, co jest tutaj najważniejsze, to co, co jest na górze. Pierwsze miejsce Real Madryt liderem. Także na spokojnie też ten moment tabeli La Liga po tej kolejce dwudziestej pierwszej może się spokojnie y, zanalizować i zobaczyć, jak to wygląda punk- punktowo. No i czas na ulubiony program wszystkich kibiców Realu Madryt. M jak Mbappé. <laughs> Słuchajcie, no po prostu buzia się uśmiecha sama. Kylian Mbappé nie dość, że został M V P tego meczu, to doczekał się hat-tricka. Pierwszy hat-trick w barwach Realu Madryt. I co tutaj powiedzieć, no sama ocena mówi wszystko. Szósteczka za występ z Realem Valladolid. Nie ma co tutaj tego komentować. Najlepszy piłkarz obecnie, jeżeli chodzi o Real Madryt. I być może też yy, najlepszy piłkarz, jeżeli chodzi o, o, skute, o skuteczność w, w ostatnich meczach. No bo to, co robi Francuz ostatnio, to naprawdę może porywać oczy zdumienia i dawać naprawdę wszystkim madrydistas niesamowitą radość z tego, ile, ile teraz Kylian daje mam radości tym, tymi golami i tą jego grą. Ale jasne, to co zaraz powiem, to jasne, możecie za chwilę używać tego w shotach, może to też latać spokojnie po X-ach i tak dalej, ale to co, co ja powiem, to może okazać się prawdą, oczywiście moją prawdą, prawdą Norbiego, ale to co, co ja powiem, to będzie może nie kontrowersja, ale fakt. I ja tutaj uważam, że na ten moment Kylian Mbappé zostanie królem strzelców Ligi Hiszpańskiej. Powtórzę, Kylian Mbappé zostanie królem strzelców Ligi Hiszpańskiej. I to nie są żarty, to jest fakt, to jest prawda. Jeżeli Kylian Mbappé w takiej formie strzeleckiej, strzeleckiej, jakiej jest obecnie, jeżeli z meczu na mecz będzie tak strzelał bramki, to Kylian Mbappé zostanie tym królem strzelców i nie dość, że wyprzedzi Roberta Lewandowskiego w tabeli strzelców, to sam tą y, y, tabelę wygra i zdobędzie tytuł Pichichi, bo ja innego wyjścia tutaj nie widzę, nie widzę. Ja innego wyjścia tutaj nie widzę. Także dla mnie Kylian Mbappé nie dość, że jest dzisiaj krakiem, topem, najlepszym zawodnikiem królewskich, to uważam, że Mbappé W takiej formie, jakiej jest obecnie, wygra tabelę strzelców Ligi Hiszpańskiej i po raz pierwszy w karierze zdobędzie tytuł Pichichi. Także na sam koniec Mbappé za ten mecz otrzymuje ode mnie najlepszą ocenę, czyli sześć za tego pięk-, pięknego, historycznego hat-tricka w barwach Realu Madryt i za te czternaście goli, które ma na swoim koncie w tym sezonie La Liga. Piękna sprawa, także Mbappé oby szedł dalej tymi pięknymi golami. No i przychodzi czas na powrót do Ligi Mistrzów, ostatnia kolejka, ósma fazy ligowej i bardzo ważny, istotny mecz. Patrząc na to, jak, jak ta tabela się zakończy, ponieważ gramy na wyjeździe, rywalem będzie francuskie Brest i patrząc na ten mecz, to naprawdę to będzie naprawdę bardzo istotny mecz, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, ponieważ jasne, tam mamy jakieś matematyczne szanse, że wejdziemy do tej najlepszej ósemki, ale te szanse są matematyczne, powtarzam, i to są chyba, jeżeli dobrze pamiętam, trzy procent, ale jeżeli chcemy awansować do tej najlepszej ósemki, to warunki są takie. Przede wszystkim musimy wygrać ten wyjazdowy mecz z Brestem i po drugie wyniki innych meczów muszą być takie korzystne dla nas, które dadzą nam awans do tej najlepszej ósemki, ale na ten moment prawdopodobnie będziemy w tych, będziemy w tej fazie play-off, czyli w tych, tych meczach, które się odbędą się za miesiąc. I ja tutaj wiadomo, oczekuję jednego zwycięstwa i jeżeli się uda pokonać Brest na wyjeździe, to jeżeli będzie ta najlepsza ósemka, to fajnie, będę się cieszył, ale jeżeli okej, wygramy ten mecz z Brestem, a nie wejdziemy do najlepszej ósemki, tylko będziemy grać te mecze fazy play-off, to jasne, powiem, trudno, nie udało się wejść do najlepszej ósemki, ale po prostu no, no piłkarze Realu Madryt no mają świadomość tego, że sami zawalili sprawę, że sami nalali te piwo, które muszą wypić, bo yy, jak się przegrywa się takie mecze jak z Milanem, z Liverpoolem czy z Lille, no to, no, no to, no to samemu jest, jest sobie winien, tak? Że tak, a nie tak się potoczyło, ale najważniejsze jest to dla nas kibiców Realu, że, że nie odpadniemy po tej fazie ligowej Ligi Mistrzów, że w tej Lidze Mistrzów będziemy dalej grać, ale to co najważniejsze, zagrać dobry mecz z Brestem, wygrać i czekać na to, że te wyniki jakoś dobrze się ułożą. A jak będzie? No zobaczymy w środę o dwudziestej pierwszej zero zero.
I na koniec tego odcinka poruszę temat, który ostatnio się pojawia się w mediach hiszpańskich, także mediach niemieckich i ogólnopiłkarskich, ponieważ ostatnio pojawiły się takie informacje, że Joshua Kimmich, piłkarz Bayernu, jest na celowniku Realu Madryt. I teraz jest takie pytanie. Po pierwsze, czy Kimmich przejdzie do Realu Madryt? I po drugie, czy Kimmich yy, yy, robi tylko po to, żeby yy, przedłużyć umowę z Bayernem, bo wiadomo, jak ten rynek transferowy dzisiaj działa. Ja powiem tak, to byłby fajny ruch ze strony Realu Madryt, jeżeli Kimmich trafiłby do Madrytu. A dlaczego Kimmich pasowałby do Realu Madryt moim zdaniem? No bo to jest piłkarz niesamowity, potrafi grać na różnych pozycjach na boisku. Kimmich to nie jest tylko piłkarz, który może dać lukę na prawej obronie, ale też świetnie gra w środku pola, dużo na boisku widzi, potrafi świetnie zagrać piłkę, ma ten świetny pas, dużo na boisku widzi jako zawodnik, który gra na tych pozycjach i też potrafi strzelać bramki. Może nie tak dużo, ale też potrafi strzelać, jak jest, jak ma dobry dzień. Kimmich to naprawdę byłoby naprawdę takie zbawienie nasze, że naprawdę to by był piłkarz na, na długie lata w Realu Madryt. Wiadomo, jakie mamy problemy, jak długo nie ma Carvajala, jak długo Militao nie wraca, także no fajnie byłoby mieć takiego piłkarza jak Kimmich w Realu Madryt. Wiadomo, że ostatnio newsy, które się też się pojawiały, że Kimmich a może trafi do Barcy, no bo Flick go przekona, ale mam też cichą nadzieję, że, że Kimmicha uda się przekonać, żeby przeszedł do tego lepszego zespołu, żeby ubrał tą białą koszulkę i żeby w końcu zagrał na tym pięknym nowym Bernabeu, bo naprawdę gra przy takim stadionie to naprawdę robi wrażenie każdemu piłkarzowi, który ubiera tą białą koszulkę i liczę na ten transfer, ponieważ dlatego, że to będzie kolejny dobry ruch ze strony Realu Madryt. Pytanie, czy się uda, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Ja jestem za tym, żeby Kimmich trafił do Realu Madryt, bo wiadomo, temat Aleksandra Arnolda jest tak długi, że prędzej czy później ten Anglik trafi do nas. Wiadomo, że Davies nie przejdzie do Realu Madryt, bo prawdopodobnie przedłuży umowę z Bayernem, ale to, co jest najważniejsze, żeby było jakaś luka, żeby ta kadra była kompletna i życzę tego, żeby Kimmich przeszedł do Realu Madryt. A jak będzie, zobaczymy.
Ja dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby skomentować ten film. Chętnie zobaczę w komentarzach, jakie macie zdanie na temat po meczu z Realem Valladolid. Jak Wam się podobał Wam się pierwszy historyczny hat-trick Mbappé? Czy Waszym zdaniem Mbappé będzie królem strzelców? Jakie macie e, oczekiwania przed ostatnim meczem Ligi Mistrzów fazy ligowej z Brestem? I czy waszym zdaniem Kimmich faktycznie trafi do, do Realu Madryt, czy też nie trafi do Realu Madryt i przedłuży kontrakt z, z Bayernem Monachium? Ja dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam udanego świętowania zwycięstwa nad Realem Valladolid i świętowania hat-tricka Mbappé. I widzimy się po meczu z Brestem i pamiętajcie, hat-trick kanału, sub, like, dzwoneczek i komentarz i, i pamiętajcie też, żeby obserwować y, mojego TikToka, bo tam też są dobre informacje na temat y, królewskich. Także widzimy się po meczu z Brestem. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć!